Nthawi zina ndimachimwa pandekhandekha, koma Mbuye makhululuka.
Ten teren tutaj w Hwange jest, jest, nie jest terenem rolniczym, a raczej taki bardziej troszeczkę przemysłowym i ponieważ nie ma szkół, dlatego też szkół zawodowych, dlatego też młodzież po szkole takiej tej, tej średniej czy po podstawowej nie ma co robić. I oczywiście idą w takie przedwczesne związki małżeńskie, jakieś takie niedojrzałe, czy w te takie właśnie, czy, czy w picie alkoholu, narkotyki i, i dlatego też ten AIDS się rozszerza. I jednym z rozwiązań, z propozycji do rozwiązania tego problemu jest właśnie tutaj Don Bosco Technical College.
Pojemnik tutaj, po lewej stronie.
W tym rejonie na przestrzeni czterystu pięćdziesięciu kilometrów nie ma żadnej szkoły zawodowej. Jest to jedyna i pierwsza tego rodzaju i jest ogromne zapotrzebowanie na to. Dlatego też wszystkie oczy są zwrócone tutaj właśnie na Don Bosco Technical College w Hwange.
Ndidzamtama bwanji Mbuyeyo, ndidzamkweza bwanji Mbuyeyo, wondikondera ine nthawi zonse.
Who are in secondary school and primary school and higher level. They normally adopt them as sisters, and they sponsor for them the school fees. In Zambia and Malawi, they have been doing that for quite some
Cieszymy się, że możecie uczyć się tych również nowych technologii, Komputerowych.
We are also happy that we you can study these new technologies.
I chciałbym Wam życzyć, tak jak ksiądz Bosko tego pragnął,
I would like to wish you as Don Bosco wanted,
abyście byli dobrymi chrześcijanami, uczciwymi obywatelami.
Ofiar-, oferujemy dwa kursy, komputerowy i kurs szycia krawiecki. W tej chwili mamy pięćdziesiąt jeden uczniów. Mamy zamiar otworzyć w styczniu następny dział budowlany.
For that three months I was with them in the same community, the same house. So I have habit in singing. <laughs> So there is Father Stan, we have uh, Father Marek, in Zambia and Malawi we have been doing so. So
Ismayili phela siqakathekile hayi. Smile.
My name is Delight Matarutsi. I come from Chibondo, uh, Chibondo suburbs, and I'm here, I'm doing uh, tailoring. Mm, I'm glad to be here 'cause I saw it as an, op-, as an opportunity for me to be empowered, um, physically, economically. Mm, I'm glad that the Salesians are doing a great job in helping our school by, um, donating equipment for, for us to use in our learning sessions.
activities for people who have come to the missionary side here, those who have come to Zambia and many countries in Africa, they are staying in that house for animation. They animate the missions in terms for the Salesians, priests and the sisters. They animate us means helping us spiritually as well as the financial support.
Uh, I come from Mpumalanga, an area within a, a reach of Don Bosco, where I'm currently studying the I C T of computers, that is a computer science. It's quite an eye-opener, uh, getting to learn about the new technology in the in the form of computers, and uh, it's, uh, it helps uh, us, the, the youths from the surrounding areas, such that we get uh, access and education to know what is, uh, what is there in terms of uh, the new technology that is uh, just got uh, within the world. Thank you.
Ze względu na sytuację ekonomiczną, polityczną w kraju nie można zdobyć funduszy większych, dlatego też polegamy tylko na takich właśnie funduszach jakichś małych właśnie przez ośrodek misyjny, takich z datków od ludzi prywatnych, za, za co jesteśmy bardzo wdzięczni.
Koma Mbuye makhululuka, nthawi zina ndimadziyenelekezanso, koma isi choncho ndimangolakwa. Ndikamvera Yesu ine makondwela, andisamalira usiku ndi usana ya poti ndiye usunga moyo wanga uwu, moyo wanga uwu. Ndidzamtama bwanji Mbuyeyo, ndidzamkweza ndidzamkweza bwanji Mbuyeyo, wondikondera ine nthawi zonse, yeah, wayenera. Ndidzamtama bwanji Mbuyeyo, ndidzamkweza ndidzamkweza bwanji.
Tutaj będzie dom dla wolontariuszy.
W niecały rok byliśmy w stanie wybudować to, co Państwo mogli oglądać. Jest to pierwsza faza tego, co ma być, powiedzmy no dziesięć procent tego, co dopiero ma być. Czekamy na lepsze czasy. Jak rzeczy się poprawią, to myślę też i jakieś jeszcze większe fundusze przyjdą i będzie, będzie możliwość wybudowania większej szkoły zawodowej.
You see?